16 tysięcy firm jest pozwanych przez PFR za to, że skorzystały z dotacji, z tarczy, do której państwo namawiało, żeby z niej korzystały. O tym, jak to wygląda, za co te firmy są pozwane i jak się mogą bronić, za chwilę porozmawiam z moim gościem. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna z pierwszej strony, a ze mną w studio adwokat Łukasz Chacia. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No właśnie, w 2020 roku w marcu mamy lockdown, pandemia w Polsce szaleje. W kwietniu rozpoczynają się tarcze, które mają pomóc przedsiębiorcom, na początku wszystkim praktycznie, no, którzy ucierpieli, no bo biznes nie może normalnie funkcjonować. Państwo ustami premiera, ustami polityków, ustami też szefa PFR-u zachęca do tego, żeby korzystać z tarcz, żeby składać wnioski o te pieniądze. No właśnie, przedsiębiorcy to robią. Ratują swoje biznesy. Kończy się pandemia. Po kilku latach przedsiębiorcy dostają wezwanie do zapłaty, a ci, którzy nie skorzystali z tego wezwania do zapłaty, dostają wezwanie do sądu. O co chodzi?
No, <clears throat> niestety wiele, wiele firm to spotkało rzeczywiście i tak jak można powiedzieć, że ten program był w ten sposób skonstruowany, jakby następowała następcza weryfikacja, czyli wnioski i to wielu przedsiębiorców bardzo chwaliło, część było w szoku, nie dowierzało, że składają wnioski o subwencje zgodnie właśnie z namowami <laughs> i rządu, i samego PFR-u, aby jak najwięcej korzystać, utrzymać właśnie zatrudnienie, mieć tą płynność w obliczu lockdownów. No i otrzymywali te środki w ciągu czasami jednego, dwóch dni roboczych, tak, po złożeniu wniosku, na same oświadczenia. Więc to taki pierwszy program w historii Polski, gdzie, tak można powiedzieć, PFR i państwo zaufało przedsiębiorcom.
No, wszyscy się tym chwalili, jak świetnie Polska sobie radzi.
Tak?
Byliśmy pokazywani na tle Europy, że dbamy o przedsiębiorców, że pomimo lockdownów i utrudnień, no, dbamy o to, żeby biznes nie stanął i żeby ludzie nie byli zwalniani.
Dokładnie. I nawet na wielu, tak, czy wielu teraz prezentacjach są informacje, dzięki temu firm przetrwało, nie upadło. No przy czym teraz widzę, że no PFR, no jest ryzyko, że te kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy firm może rzeczywiście ostatecznie upaść. I to właśnie w związku z tym, że skorzystali z tej pomocy. No i tak jak nie mam wątpliwości, że wśród 16 tysięcy firm jest wiele takich podmiotów, które niezasadnie skorzystały z subwencji albo nie spełniły pewnych warunków, które by uprawniały je do umorzenia, czy tak, no, albo po prostu pomimo, że subwencja została rozliczona, częściowo umorzona, a częściowo był ustalony harmonogram, jaką kwotę należy zwrócić, że te firmy po prostu nie zwracały tego, może nie mając środków, czy z innych powodów. Więc to są pewne sprawy, które...
To moment, uporządkujmy.
Mhm.
Pierwsza tarcza, minimum 25% spadku w obrotach,
Tak.
albo więcej, tak? 50, 75 albo 100, no i tam była kwota, o którą się można było ubiegać.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie.
I to były środki, które miały być środkami, mogły być środkami bezzwrotnymi, ale mogły być środkami, które trzeba będzie zwrócić. I przedsiębiorcy mieli tą świadomość.
Jak najbardziej. W zależności później od spełnienia warunków, czyli jeśli firma utrzymała zatrudnienie, też miała pewną stratę na sprzedaży, utrzymała działalność, mogła liczyć na umorzenie tej kwoty tak od 25%, nawet do 100%. Tak? Większość firm pewnie to umorzenie miało w granicach 50-75%. Reszta była zwrotna.
Jakie warunki firmy musiały spełnić, żeby to umorzenie zaistniało?
Pierwszym warunkiem było utrzymanie działalności przez rok, drugim utrzymanie tego samego poziomu zatrudnienia, który był na koniec 2019 roku. No i to były te dwa podstawowe. Tak? Aby liczyć na 100% umorzenie, należało jeszcze prowadzić działalność w jednym z kodów PKD, czyli z tych branż, które najbardziej ucierpiały na pandemii. Jeżeli ktoś zwolnił na przykład 15 pracowników, 2, 3, to proporcjonalnie miał mniej. To nie było tak, że od razu nie umarzano mu tej subwencji, nadal miał sporą część bezzwrotną, a to, co było do zwrotu, było nieoprocentowane, w 24 ratach było zwracane. No i cała zasada uważam, że była bardzo słuszna i tutaj wielkich kontrowersji nie powinno być.
I te zasady były znane od samego początku. Znaczy przedsiębiorca, który ubiegał się o te środki, składając wniosek, wiedział, ile może otrzymać, na jakich warunkach i ile będzie musiał ewentualnie zwrócić i na jakich warunkach będzie decydowane, czy ma umorzenie, czy nie.
Tak. Dokładnie. To było ustalone już od początku, przedsiębiorcy mieli tą świadomość. Problemy pojawiły się już trochę później. Tak, no, okazało się, że PFR nie jest przygotowany do tego, aby po pierwsze rozpatrywać odwołania od tych decyzji o udzieleniu lub nie subwencji, no i na etapie właśnie umorzenia, rozliczania i weryfikacji, czy przedsiębiorcy otrzymali tą subwencję, znaczy złożyli te wnioski w sposób taki, który tak, no, podali prawdziwe oświadczenia, czy jej nie wyłudzili.
Mhm.
Brakowało ewidentnie tam osób, które, no, analityków, którzy mogliby przeprowadzić rzetelną analizę, nie opierającą się tylko i wyłącznie na algorytmach, bo skala programu była bardzo duża. Ponad około 360 tysięcy firm łącznie skorzystało z subwencji i wstępna weryfikacja opierała się na algorytmie, który pobierał dane z Urzędu Skarbowego i z ZUS-u.
No, warunkiem było to, że nie można zalegać.
Tak, nie można było zalegać i też trzeba było podać spadek obrotów, wysokość obrotów z 2019 roku. To wszystko było automatycznie weryfikowane w Urzędzie Skarbowym. A w ZUS-ie z kolei wysokość zatrudnienia oraz brak zaległości. Następnie podczas umorzenia tak samo była podobny algorytm, te same dane były weryfikowane. A kolejnym krokiem już PFR-u było stworzenie takiej komórki antyfraudowej wewnątrz, która też oceniała, tak, jakieś pewne pola, gdzie mogło dojść do nadużyć. Ten algorytm typował dużą grupę przedsiębiorców i do nich były kierowane wezwania do zapłaty. Był algorytm wewnętrzny PFR-u, zewnętrzny CBA. CBA też objęło ten program tarczą antykorupcyjną i wytypowano te kilkanaście tysięcy firm z różnych powodów. Tylko oparto się, mam wrażenie, po prostu wyłącznie na tych wynikach automatycznej weryfikacji.
Mhm.
Bo teraz po czasie wiemy, że przedsiębiorcy dostają wezwania, na przykład z uwagi na to, że dokonali korekty VAT za ten okres wstecznie, tak? Za ten okres, w którym podawali dane do Urzędu Skarbowego o spadku obrotów na przykład i że za ten miesiąc zostały złożone korekty. I niektóre mogły rzeczywiście dotyczyć jakichś nadużyć, ale wiele firm korygowało je zgodnie z przepisami, wymogami przepisów o VAT, z uwagi, że skorzystali z ulgi na złe długi na przykład, czy rozliczyli jakąś wewnątrzwspólnotową sprzedaż towaru, która była zwolniona z VAT-u. I to nie były rzeczy, które wpływały na prawdziwość ich oświadczeń. A ci przedsiębiorcy wysyłają wyjaśnienia do PFR-u, tłumaczą się, z czego to wygląda, dlaczego tak było.
Mhm.
Odpowiedź jest tylko i wyłącznie taka, że PFR podtrzymuje swoją decyzję i składa pozew.
Czyli powiedzmy tak, zakończyły się tarcze, zakończyła się pandemia, wróciliśmy do normalnego biznesu, o ile tak możemy powiedzieć w obecnych czasach i w geopolityce, ale firmy działają i nagle przychodzi wezwanie do zwrotu tej subwencji.
Tak.
Firmy Część się zdecydowała i stwierdziła, ok, oddajemy, nie chcemy mieć z tym nic wspólnego, no albo rzeczywiście mieli coś, nie do końca było ok w papierach, wiedzieli o tym, że sprawa jest jakby nie do wygrania, ale część firm stwierdziła nie, wszystko zrobiliśmy zgodnie z prawem, regulaminy były jasne, postępowaliśmy tak, jak było i nie mamy tych środków na przykład, tak, żeby zwrócić.
Mhm.
No i teraz PFR przysłał.
Składa pozwy, no, trzeba się bronić, tak?
Mhm.
I niestety nie każdy tą wie jak, nie każdy ma też odpowiednie wiedzę czy argumenty, bo PFR okazuje się, że czasami zmieniał regulamin po czasie w taki sposób, aby móc w ogóle część podmiotów pozwać.
Mhm.
To dotyczy tych, które dostały negatywną rekomendację CBA. O tym też możemy <laughs> powiedzieć, czego one czasami dotyczą, jak kuriozalnych, tak, czy trywialnych spraw, tak, że, ale tak, jeżeli chodzi o, bo to była dosyć głośna sprawa, 1900 firm pozwanych właśnie z uwagi na te rekomendacje CBA.
No to proszę, tak, jakby.
CBA przesłało treść rekomendacji do PFR-u, która zawiera, jakby dla każdego przedsiębiorcy jest taka sama, że CBA zidentyfikowało ryzyko nadużyć, przestępstw korupcyjnych, finansowania terroryzmu i istotnego...
Czy jakby taka formułka, którą do 1900 firm identyczną użyto.
Tak. Dokładnie tak. Naruszenia interesu Skarbu Państwa i wysokiego ryzyka spożytkowania tej subwencji w sposób nienależyty, niezgodny z celami programu.
Mhm.
Tylko PFR pozywa te firmy nie dlatego, że sprawdził w jakikolwiek sposób, czy one nienależycie wydatkowały tą subwencję. On tylko uważa, po 4 latach od wypłaty tej subwencji i rozliczenia, które powinno nastąpić, że tam było ryzyko jej niewłaściwego wydatkowania. I tylko na tej podstawie jest składany ten pozew. Później, kiedy ta sprawa trafia do sądu, przedsiębiorcy przedstawiają, że oni wydali na utrzymanie pracowników, na składki, wszystko było zgodnie z regulaminem, nie byli karani, nie mają żadnych problemów z prawem, tak? A kiedy pozew jest złożony do sądu, PFR oczekuje, że to sąd się zwróci do CBA o wyjaśnienie, jaki był powód negatywnej rekomendacji. CBA wtedy to przesyła i czasami zdarzy się, że to dotyczy może i części, no ale ja mówię o przypadkach, które znam, tak? Jakichś poważnych przestępstw, ale w tych sytuacjach, z którymi miałem do czynienia, no to były na przykład opóźnienia w złożeniu sprawozdań finansowych.
Czy złożenie czy złożenie wniosku przez przedsiębiorcę o restrukturyzację w trakcie trwania programu, no albo opóźnienie w zapłacie PIT-4 i to w 2013 roku stosunkowo niewielkiej kwoty.
Błędy formalne. Mhm.
Prokurent spółki poddał się dobrowolnie karze w 2017, no bo po 4 latach skarbówka wszczęła postępowanie przeciwko niemu, ale to nie było tak, że on zapłacił to w 2017. Firma miała po prostu przejściowe trudności i w 2013 kilkanaście dni spóźniła się z odprowadzeniem podatku PIT-4, tak? 174 tysięcy w sytuacji, kiedy przez cały rok zapłaciła ponad 800 tego podatku PIT-4.
Mhm.
I to już dla CBA jest wystarczające, żeby żądać zwrotu miliona złotych subwencji od wydawnictwa rodzinnego z misją popularno-naukowego, które właściwie tak.
Mhm. No dobrze, a to teraz jak wygląda sprawa przed sądami?
No.
Jak sądy się na to zapatrują? No bo rozumiem, że te sprawy już trwają.
Mhm.
Część z tych 16 tysięcy może już się nawet zakończyła. Jak sądy badają, jakie są wyroki?
To akurat też, znaczy PFR twierdzi, że ma wiele wyroków swoich, korzystnych nawet w tych CBA, które zapadły i są prawomocne. Ja, tu, jeśli chodzi o moje doświadczenie czy kancelarii, no to te sprawy są zdecydowanie częściej przegrywane przez PFR. Wiele wyroków zakładam, że mogło być prawomocnych, bo z takim przypadkiem też się spotkałem, że po prostu przedsiębiorca nie odebrał nakazu zapłaty albo został mu źle przez pocztę doręczony. On próbuje teraz załóżmy uzyskać przywrócenie terminu, ale to już komornik dawno środki wyegzekwował, wyrok rzeczywiście, czy nakaz zapłaty się uprawomocnił. No i teraz pozostaje trochę tak no, na łasce sądu, czy ten termin zostanie mu przywrócony i będzie mógł wnieść sprzeciw.
Mhm.
Więc zdecydowanie częściej sądy oddalają teraz roszczenia związane z tymi rekomendacjami CBA. No ale to też wszystko zależy od podejścia sędziego. Niektórzy bardziej restrykcyjnie na to patrzą, inni jednak oceniają, jaki był cel programu, to czy właśnie przedsiębiorca go zrealizował, czy ta rekomendacja i ewentualne naruszenie jakikolwiek miało związek z wydatkowaniem subwencji, to jest ważna kwestia. No i jest ostatnia sprawa, że PFR, aby móc pozwać te wszystkie podmioty, w 2021 roku w kwietniu zmienił regulamin, bo regulamin w pierwszej swojej wersji w paragrafie 10 ustęp 9 brzmiał w ten sposób, że PFR może odmówić wypłaty subwencji, jeśli u danego przedsiębiorcy widzi ryzyko wystąpienia nadużyć. Ale to było prawo do odmowy udzielenia subwencji. A po roku dodał jeszcze literę B, gdzie może żądać zwrotu całości subwencji, jeśli to ryzyko identyfikuje.
Mhm.
Tak więc też tutaj sądy często uznają, że taka wsteczna zmiana...
Właśnie, bo zmiana reguł gry w czasie jej trwania no raczej nie powinna być brana.
Tak, dokładnie. Pod uwagę, tak. No PFR tego nie przemyślał. Inna rzecz, że jakby PFR sobie zostawił w regulaminie tą możliwość do tego, żeby modyfikować częściowo zapisy regulaminu, tylko no też można powiedzieć, jaki byłby cel słusznościowy wprowadzenia tej zmiany. Jeżeli PFR wprowadziłby zmianę, która była, że w razie wystąpienia nadużyć stwierdzonych po prostu, tak, my możemy żądać zwrotu całości subwencji, myślę, że ani sądy, ani niewiele osób miałoby z tym problem, tak, ale jeśli PFR...
Mhm. No tak, jeśli oświadczenia były nieprawdziwe, fałszywe, w złej wierze składane.
Tak, środki zostały wyprowadzone ze spółki, tak, bo jakaś spółka wydmuszka, czy poszły na jakieś dziwne transakcje.
Mhm.
Myślę, że wszyscy byśmy tu wspierali PFR w tych działaniach i CBA, żeby odzyskiwać te środki. Ale jeżeli PFR dostał rekomendację negatywną CBA w 2021 roku, do 23, tam do połowy nic z tym nie zrobił i dopiero po tych 2,5 roku zaczął wysyłać wezwania, no to i twierdzi, że no on nie mógł zignorować rekomendacji CBA, musiał zadziałać, nie zainteresował się, co jest tą podstawą, ale musi dbać o środki publiczne, no to co on robił przez 2,5 roku? Czemu nie dbał od razu, tak? Przecież rozpoczęcie tych windykacji po 2,5 roku, no to jakby ci, co chcieli oszukać, ci, co chcieli te środki wyprowadzić, pewnie znaleźli sposób, jak to zrobić, tak? To są działania spóźnione, a ci z kolei uczciwi przedsiębiorcy, którzy wydali tę subwencję zgodnie z prawem, którzy utrzymali zatrudnienie i dalej swój biznes, no teraz muszą się mierzyć z tymi problemami.
No, dzisiaj mają jeszcze dodatkowe sprawy związane z tym, żeby zająć się właśnie postępowaniem sądowym.
No tak.
Mam takie pytanie, bo przychodzi mi trochę na myśl takie porównanie do spraw frankowych, chociaż to umówmy się, to nie ta skala. No ale i tak, 16 tysięcy firm, które teraz zamiast się zająć rozwojem, biznesem, prowadzeniem działalności, no muszą ileś tam czasu przedsiębiorcy poświęcić na to, żeby zająć się sprawami sądowymi, no i trochę sądzić się z państwem, jednak tak czy inaczej. Więc pewnie jest jakaś obawa, bo zawsze państwo jest tym silniejszym, no to nie ma co ukrywać. Nie wpłynie to na też w przyszłości, a nawet i teraz, na takie postrzeganie państwa jako rzetelnego, stabilnego partnera i na takie zaufanie przedsiębiorców do państwa.
Myślę, że wpływa i to na pewno. To też niektóre sądy to podkreślają, tak, że właśnie PFR no nie mógł i ogólnie państwo nie powinno zostawiać pułapek na obywatela, a niektóre działania PFR-u sądy właśnie określają, tu też PFR w swoich wypowiedziach twierdzi, że to może prawnicy takie sformułowania tworzą chwytliwe, ale to jest w uzasadnieniach sądów, że takich pułapek się nie powinno zostawiać na obywatela, na przedsiębiorcę, który mógł działać tak podpisując umowę, uzyskując subwencję z PFR-em, właśnie traktując PFR jako państwo, tak, w zaufaniu do państwa. No i właśnie no to też mam takie po prostu poczucie, że dobry program, świetnie przeprowadzony, bardzo sprawnie, no teraz rzuca te 16 tysięcy firm, tak, no rzuca się cieniem takie ich postępowanie obecnie na to, na całą tą realizację, więc brakuje tu ewidentnie no, takiego podejścia ze strony PFR-u rzeczywiście tak do przedsiębiorcy indywidualnego, sprawdzenia jego sytuacji. No przecież jeżeli PFR nawet twierdzi, że nie mógł zignorować rekomendacji CBA, CBA twierdzi inaczej. To też jest tak, uważa, że oni tylko...
Że to była tylko rekomendacja, a nie wiążąca jakaś...
Tak, była luźna... Tak, że to nie było wiążące, nie obligowali do podjęcia decyzji, że suwerennym dysponentem tych środków był PFR, więc oni nie mogli nic narzucić.
Mhm.
No ale jeśli nawet przyjąć to twierdzenie PFR-u, że oni tego nie mogli weryfikować, to jeśli już jesteśmy przed sądem, widzimy, że to chociażby to wydawnictwo przykładowe, czy kolejny przedsiębiorca, który właśnie tam złożył ten wniosek o restrukturyzację, że oni zrealizowali cel programu, utrzymali zatrudnienie, cały czas działają, że tam nie ma żadnych poważnych nadużyć, nie ma ryzyka malwersacji, tak? To czemu nie usiąść z tym przedsiębiorcą, nie zawrzeć ugody, wycofać roszczenia, tak?
Mhm.
Nawet częściowo.
Na drodze mediacji spróbować się dogadać.
Tak, no właśnie, wtedy nawet i Skarb Państwa na tym może skorzystać w ten sposób, że połowa opłaty od pozwu zostanie zwrócona. Jeśli 5% firm zostało pozwanych, cały program był wart około 70 miliardów, to 5% opłat sądowych to jest przynajmniej około 175 milionów średnio. Może to być więcej, może mniej, tak? I to wszystko pokrywamy my z naszych podatków, tak? Bo Ministerstwo Rozwoju refinansuje te koszty. No to tutaj naprawdę można było zatrudnić więcej analityków, którzy to sami zweryfikują, skontaktują się z tymi przedsiębiorcami. Nie byłby to tak duży koszt dla Skarbu Państwa, jak to, co teraz się dzieje.
No cóż, będziemy się sprawie pewnie przyglądać i jeszcze sprawdzać dokładnie, jak przedsiębiorcy i jak PFR dalej w tej sprawie postępują. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim i państwa gościem był mecenas Łukasz Chacia.